Cześć, witajcie ludzie, z tej strony Raflixo. To jest inny odcinek niż wszystkie inne, ale chciałem na wstępie powiedzieć tak, żebyście zostawili łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem jak chcecie. A to jest, y, odcinek dzisiejszy jest inny niż każde, wszystkie, które nagrywałem. Będziemy pokazywali tajemnicę pięciu rozdziałów z pierwszej części, czyli Klątwa Czarnej Perły. Na samym starcie yy, zaczniemy oczywiście rozdział pierwszy, co też zaraz zobaczycie, jak na razie widzicie to. I jakby to powiedzieć, zaczynajmy. Sam start. Zaczęliśmy od rozdziału pierwszego, czyli yy, Port Royal. Tutaj wybieramy postacie, jakie chcemy mieć w trybie, yy, no, w trybie dla siebie, ten niefabularny, wiecie. I to już byliśmy postacią Martim. Zniszczyliśmy yy, wentyl, jakby bramkę jakąś. Zszedłem na dół, szukałem, nie wiedziałem gdzie iść. Znalazłem po czasie złotą monetę i jedną niebieską. Potem jeszcze popatrzyłem, czy nic nie ma. Nie ma. Wyszedłem, zniszczyłem bramę. Wlazłem, poniszczyłem skrzynki, zebrałem niebieskie monety, bo było ich tam dużo. Kilka innych monet złote, dużo srebrnych. Chciałem coś jeszcze poniszczyć, ale się nie udało. I jeszcze inna bramka była. Wszedłem do niej, po czym się domyśliłem, że to jest to samo, co było, tylko po prostu tam było drugie wyjście. Poszedłem na górę, żeby walczyć z Jackiem, tylko zamieniłem się pierw jeszcze w sumo. Tylko przez dłuższy czas go szukałem, ale znalazłem go. Był po prostu ciężko do znalezienia. Zniszczyliśmy mini zestaw, no i potem co? Walka z Jackiem Sparrowem trwała nawet dość długo, bo sumo sobie rady nie dawał, żebym się zamieniłem na kapitana Barbossę. Walczyłem z Sparrowem, yy, pokonałem go jakby prawie, spadłem na dół przez przypadek, zeskoczyłem do niego, pobiegłem dalej za nim i zaczęła walka się dalej toczyć. Potem byliśmy już w więzieniu. Zniszczyłem yy, Martim bramę, czwarty szkielet. Reszta szkieletów była w celi na lewo. Wszedłem, wlazłem do celi, tam do dziury nic nie było. Tutaj przeciągnąłem, pojawiła nam się droga z desek. Zamieniliśmy się na Willa, zniszczyliśmy toporkiem most. Tu była potrzebna znowu ta kobieta, Anna Maria. Drabiną do góry zbudowaliśmy sobie drogę z kamieni, jakby można powiedzieć, to są. Przeszliśmy dalej. Przeciągnęliśmy yy, no, zielony blok, żeby mieć przejście dalej na dół. Potem skoczyliśmy, tam była dźwignia, jak widzieliście. Mini został zebrany, wyszliśmy.
Po czym jesteśmy w porcie już dalej. Zniszczyliśmy beczki, przeszliśmy gdzieś. Okazało się, że tu było bardzo dużo niebieskich monet, co mnie zszokowało, a zarazem ucieszyło. Był też jakiś typ, który potrzebował kiełbasy czy tam parówka. Jak zwał, tak zwał. Zniszczyliśmy stragan. Zobaczyłem, że odblokowane jest przejście dla ojca Willa, czyli Billa Turnera, też inaczej nazwanego Buciorem. Jak widać, też go szukałem. Po czym znalazłem, wlazłem tam. Na górze kiełbasę wziąłem i widzę, że tu było w pomieszczeniu dużo niebieskich monet. Chciałem przeskoczyć przez bramkę, nie udało się, musiałem wejść. Kiełbasę opuściłem, podniosłem, dałem typowi. Jak widać, był bardzo ucieszony i dał nam mini zestaw, czyli był bardzo ucieszony. I tutaj co? Poniszczyliśmy skrzynki. Tu byłem ciekaw, co za drzwi. Drzwi były powrotem, skąd przyszliśmy przed chwilą. Kolejna skrzynka, po beczkach do góry. Monetek kilka zebranych. Tak, myślałem, że to przejście, to nie było przejście, to po prostu tak było zrobione. Przeszliśmy dalej. Zbudowaliśmy tą trampolinę, podest. Zamieniliśmy się znowu na kobietę, wskoczyliśmy na górę. Oknem pokonaliśmy strażnika, wzięliśmy mini zestaw, wyskoczyliśmy innym oknem na deski, flaga, trzecia i kolejny mini zestaw. Tu już rozpoczynamy akurat rozdział drugi, Tortuga. Na samym starcie pobiegłem, zamieniłem się już na sumo. Przeszliśmy tutaj na prawo, odblokowałem, kilka monetek sobie zebrałem, poniszczyłem beczki, skrzynki, bramki. Tu się zamieniłem na pana Brauna. Naprawiłem, zbudowałem jakiś mechanizm, no mechanizm na miecz. Położyłem go, zamieniłem się w Willa, miecz, łódkę musiałem, tu za pierwszym razem się nie udało, z drugim już tak. Mini zestaw zebrany, fioletowa monetka też. I co? Wsiadłem do łódeczki, popłynąłem, było ciężko, bo Will nie chciał współpracować, cały czas skręcał. Tu jak widać beczkę, ósemeczkę zrobiłem, nawet nie beczkę. Dotarliśmy na inną, na drugą stronę, zamieniliśmy się w pana Brauna przez pomyłkę, potem znowu na psa. Wykopaliśmy, co jest, było nam potrzebne, dwie niebieskie monety zebrane, zniszczenie skrzynki, fajna piłka plażowa, ręcznik i parasol. Arm, wzięliśmy pochodnie, robaka odsunęliśmy, armata zbudowane, armata odłożona. Tu zobaczyłem przy zbieraniu monet cele. Wsiadłem, musiałem pierw się nauczyć strzelać z tego oczywiście. Czym się udał pierwszy cel, drugi cel, trzeci, czwarty, piąty już był blisko, zaś nam uciekł. Więc musieliśmy przeczekać wszystko znowu.
Piąty cel znowu jest. Zniszczyliśmy mini zestaw trzeci. Zamieniłem się na Billa. Wszedłem tam, bo byłem ciekaw, co to za przejście, czy będzie prowadziło gdzie indziej. Prowadziło skąd przyszliśmy, więc nie musieliśmy za bardzo tą łódką płynąć. Marty, zniszczyłem beczki, mini zestaw kolejny. Tak jak widzieliście też, panu Swan lianą do góry, monety. Wyszliśmy. Zamieniliśmy się na Martiego, dwóch Martich, multiversum, nie no, z powrotem na Willa. Willem do armaty. Armatą co? Wycelowaliśmy. Boom w beczkę, że monety były, boom w deski. Bra, drzwi otwarte. Niebieską monetę jeszcze zebrałem, bo zauważyłem. Poszliśmy dalej. Idziemy i tak idziemy. Zebrana moneta kolejna, niebieska. No i tu już bez końca, już po prostu zbieranie pana Gipso. Znowu sumo, ciągnięcie za wajchę, jakaś lina w dół. Wchodziłem, wychodziłem, bo niebieska moneta. Zamieniłem się w syrenę. Tylko że syreną było ciężko to zbierać. Zamieniłem się z powrotem na Willa. Kliknąłem mu i z powrotem ta sama postać. Potem było już syrena, szukałem, znalazłem. Zebrałem dwie niebieskie monety, kilka złotych, kilka, kilka srebrnych. Mini zestaw, monety po zniszczeniu skały i wyszliśmy już stamtąd. I tak już się zakończyło zbieranie tamtych reszty postaci. Rozdział trzeci. Czarna perła atakuje. Wybieranie postaci znowu. Tu, z tego co pamiętam, był tylko jeden, jedna ukryta rzecz na czarnej perłe, perle i trzeba było to wszystko robić. Czarna perła miała swój magazyn, tam jak widzieliście syrena, podświetlenie, krzyk syreny, otwarcie schodów. Magazyn co? Skrzynki, beczki poniszczone. Tutaj widać y, skarbiec za, znaczy załogi. Dużo monet akurat. Monety zbierałem tylko dlatego, aby odblokować Czarnobrodego, co chyba już mówiłem, ale powtórzę. I co? Rozdział czwarty. Wyspa. Wyspa, na której Barbossa wypędził Jacka, tak jak widać tu, i tą pan, pannę Swan. No, a my tu jesteśmy panną Swan i Syreną. I tu też był jeden tylko sekret. Tu trochę pochodziłem. No, jesteśmy sumo, tam odblokowaliśmy mini zestaw za. Zamieniliśmy się na Martiego, zniszczyliśmy żelazne y, beczki duże. Schodami, ta schodami, drabiną do góry. Tu cutscenka to ona zazwyczaj się pojawia, jak się wyjdzie, się zrobi tą misję do tego poziomu. To jak się wyjdzie akurat na powierzchnię, to to zawsze cutscenka jest. Wchodziłem na palmy, monety niebieskie były, więc kto by nie wszedł.
Tutaj akurat nudziło mi się, to po prostu wziął, co wziąłem, zbudowałem statek, no pierw zameczek, statek, większy statek. Tu już była akurat potrzebna nam znowu syrena, więc odblokowaliśmy dwa żółwie, ale zobaczyłem armaty, wsiadłem i tu akurat miałem ciężki challenge. Niszczenie statków. Poszedł pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty i szósty. Dostaliśmy za to monetki, mini zestaw. Potem wsiadłem na żółwia i tak sobie tu płynę, płynę za monetami i zawsze na końcu była niebieska moneta, więc tak jak widać opłaciło nam się to. I tak typ za nami płynął ten, no tak jak widać z tyłu jego głowy, czapę. Tu zamieniłem się w syrenę. No, wyszedłem z tego, z żółwia zszedłem, poszedłem po niebieską monetę, w międzyczasie zebrałem też złotą, wyszedłem stamtąd, zamieniłem się na Billa, na dół, mini zestaw monety, wyszedłem i już yy, kierowałem się w stronę wyjścia. Na tym się zakończył rozdział. Tu już widzę, że byłem bardzo blisko do zebrania pięciuset monet, pięciuset tysięcy, więc poniszczyłem. Tutaj prawie, prawie. Zniszczyłem tutaj wszystkie stoły, ławki, żeby mieć te pieniądze. Już miałem nawet pięćset tysięcy, ale nie. Musiałem pięćset szesnaście tysięcy zebrać. Poszliśmy, dostaliśmy się. Oczywiście musieliśmy trochę obrażeń mu zadać, żeby w ogóle móc go kupić. Kupiliśmy, zamieniłem się w niego. Odblokowałem jakieś pomieszczenie. To po prostu pomieszczenie, gdzie można też sobie poniszczyć i pozbierać monetki. Wyszliśmy. No, pierw jeszcze miałem ten mętlik, że się gubiłem z tymi postaciami. Wyszedłem. W międzyczasie sobie zobaczyłem tą moc Czarnobrodego. Poszliśmy i rozdział piąty. Isla de Muerta. Jesteśmy tu, poniszczone, monetki zebrane. Ale co? Tu już w międzyczasie już zrobiłem wszystko, mogłem iść walczyć z Barbossą, ale nie, odblokowało mi się tutaj coś. Syrena, niszczenie. Wchodzimy. Tu sobie trochę popływałem, żeby zobaczyć, czy coś znajdę, czy nie. Skierowałem się do schodów. Zamieniłem się na Jacka Przeklętego. Tu akurat jak zobaczyłem te łapy, duże szkieleta, to byłem zdziwiony i zdygany. Myślałem, że coś mi zrobił. Tu nie wiedziałem, o co chodzi. Dopiero tak jak widzicie zaczaiłem. Trzeba było to obracać, trumny ze szkieletami wsuwać i tak właśnie to szło. Był czerwony, żółty. Pod koniec, tak jak widać, będzie niebieski. Po czym też jest niebieski.
Tu chwilę... No, musiałem dwa razy jednego. I tu chwilę się zastanawiam, co to za kolory, ale tak jak widać, zielony, fioletowy, pomarańczowy. Więc zielony, żółty, niebieski, fioletowy, niebieski, czerwony i pomarańczowy, czerwony, żółty. Udało się, mini zestaw trzeci, kolejny, zlazłem na dół, po czym kierowałem się już do wyjścia, bo nie było tam nic więcej. Wyszliśmy, pokonałem Barbossę i tak też zakończyliśmy to wszystko. Tak też zakończymy nasz y, odcinek dzisiejszy, więc już co, dziękuję za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnym. No i cześć, pa, do zobaczenia.
Dancing into the rain, dancing under the same underwater world.